W dzisiejszym odcinku wspólnie odnowimy tą powierzchnię. Pokażę Wam porządny szwedzki system do malowania dachów. Wcześniej tą powierzchnię przygotujemy, czyli otuścimy, umyjemy i zapodkładujemy. Opowiem Wam, jak malować maszynowo, jaką zastosowałem dyszę i dlaczego malowanie pistoletem jest lepsze od pędzla. Czy pogoda dopisze, czy nie będę malował w upale? Zostań do końca.
Hej, witam Was, tutaj Dominik. W dzisiejszym odcinku, tak, dobrze widzicie, będziemy malować. <laughs> Ja już jestem na dachu, ponieważ chciałem Wam pokazać, jak ta powierzchnia wygląda z bliska. Płaski dach, wdzięczny do malowania, fajny, dziesięć na dziesięć, dodatkowo gzymsy dookoła i jeszcze mamy kominy. Nie wiem, czy mam je malować, ale tynk jest mocno wyblakły, więc być może je pomalujemy, to jeszcze zapytamy pani właścicielki. Powłoka z bliska wygląda tak, blacha na felc. No i widzicie, delikatnie miejscami się łuszczy. Zobaczymy, co będzie po kontakcie z myjką wysokociśnieniową. Może część z tej powłoki odleci. No i co? Mamy jeszcze punkty do wyszlifowania, więc na pewno z Boschem się tutaj pobawimy. No i dużo takich ścinek, czyli igiełki z tych okolicznych choinek, więc na początku odpylimy to, żeby nam nie latało w kontakcie, wiecie, z dyszą. Odtuścimy, no i myjemy pod wysokim ciśnieniem, no i drzemy tą powłokę.
Ja zszedłem na dół, żeby napić się wody. Mamy jakieś dziesięć piętnaście minut. Piana musi sobie tak poleżeć. Powiem szczerze, płyn mega wydajny, ponieważ z takiej małej buteleczki byłem w stanie nałożyć na cały dach i to powiem szczerze, tak obficie, taką gęstwinę nałożyłem. Za chwilkę włączymy sobie myjkę sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, może osiemdziesiąt stopni, po to, żeby to fajnie umyć, dobrze odtłuścić. No i moc myjki na full. Zobaczymy, czy ta powłoka jeszcze się trzyma i no zobaczymy, co nam tam odleci.
Dach wysechł nam po odtłuszczaniu i pomyciu, natomiast jak długo będzie suchy, nie mam zielonego <laughs> pojęcia, bo tak się chmurzy wszędzie dookoła. Zobaczcie, tutaj, tutaj, ale jakoś nas to omija, więc powiem szczerze, malować to bym się chyba nie odważył, natomiast następny etap możemy sobie spokojnie wykonać, a będzie nim szlifowanie. Te wszystkie punkty, czyli to co mamy tutaj, musimy sobie wyczyścić, a potem zapodkładować. Natomiast jest jeszcze jeden etap, żadna specyfikacja techniczna o nim nie mówi, natomiast no ja mam taki nawyk, że faktycznie szlifuję sobie całą tą powłokę, tak żeby mieć pewność, że wszystkie odspojone elementy już odpadły. Zawsze właśnie w tych specyfikacjach technicznych napisane jest, że jeżeli mamy jakieś słabe, nieprzylegające powłoki, no to musimy to usunąć. Im mocniejsza myjka, tym lepiej, ponieważ ściągnie nam tej powłoki zdecydowanie więcej niż słabsza myjka. Ja myjkę mocną mam, natomiast wiecie, tak dla pewności. Jeszcze wezmę Boscha, szczotkę doczołową i przelecę to dalej. Jak widzę, że wszystko się powiedzmy trzyma, to idę dalej, tak? Nie męczę już w miejscu. Natomiast gdy widzę, że na przykład pod tą szczotką coś tam odpadło, no to wiecie, jeszcze ściskam i, i dookoła właśnie to szlifuję, żeby mieć pewność, że żaden z tych elementów słabych na dachu nie został. Nie wiem, czy jest to potrzebne. Często piszecie komentarze, że nie, że co to ma znaczyć, że ja tu na kolanach cały dach szlifuję, natomiast ja mam taki nawyk i nigdy się na nim nie zawiodłem. Nigdy nie miałem tak, że jak mam łuszczącą powłokę, jak to mówią koledzy, że to jest łuszczyk albo łuszczyca, jak mam łuszczycę, to nigdy nie miałem tak, że faktycznie łuszczyło się ponownie, no bo, no bo wiadomo, że ta przygotówka, zwłaszcza na takim wymagającym i na takim zniszczonym dachu, no jest najważniejsza. Jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz. Bierzemy szczotę i jedziemy od początku do końca na kolana. No to na kolana! Powierzchnia wyczyszczona, przy okazji zmatowiona, słoneczko wyszło, więc odpylamy.
Jeszcze przed chwilą było tak. O k***. Ale w tym momencie jest już tak. Wszystko przeszło nam bokiem, dlatego my do pełni szczęścia potrzebujemy jeszcze sobie to punktowo zapodkładować, tak żebyśmy na następny dzień mieli już <laughs> podmalowanie. Śmieję się, bo widzę, jak wyglądam. <laughs> No ale tak wygląda głowa po kasku. Bierzemy podkład, mieszamy i wychodzimy. Witam Was w kolejnym dniu. Tak wygląda nasz daszek, jeszcze lekko łaciaty, brzydki, ale za chwilę zmieni się to na lepsze. Powiem Wam jeszcze tak, wyszedłem z domu lekko zły na siebie, że sobie zaspałem, bo jest godzina mniej więcej ósma, a mamy lipiec. Więc taki Jezus, ale pewnie ten, za chwilę będzie grzało. Ja wychodzę, a tu zimno. Mówię Wam, przyjechałem tutaj w bluzie i jest ogólnie w tym momencie piętnaście stopni. piętnaście stopni w lipcu. <laughs> Mamy jeden, jedyny taki dzień, gdzie nie ma słońca, jest delikatne zachmurzenie, więc no niemalże idealna pogoda. Właściwie nie niemalże, to jest idealna pogoda. Czyli o co w ogóle chodzi? O to, żeby malować, jak jest ciepło. piętnaście stopni, za chwilkę pewnie będzie, nie wiem, osiemnaście dziewiętnaście, ale maksymalnie ma być dwadzieścia w ciągu dnia, więc idealna pogoda. Dodatkowo, żeby było lato, czyli żeby nie było tej wilgotności, tak? Dodatkowo, żeby było też lato, żeby ten dzień był długi, żebyśmy mogli pomalować dwie powłoki w ciągu jednego dnia, bo technologicznie jest to możliwe, więc udało nam się, nie wiem ile takich dni jest w ciągu sezonu, z dziesięć, także mamy fuksa. Mieszamy i poopowiadam Wam, czym dzisiaj malujemy, chociaż po miniaturze i tytule już pewnie wiecie. I dzisiaj malujemy sobie skalą. Jest to szwedzki system nadający się do wewnątrz i na zewnątrz. Idealny do dachów z blachy ocynkowanej, do nowych blach, do blach także powlekanych, ale i dachówek i takich dachów jak mamy tutaj, czyli do ponownego malowania. Co ważne dla nas, nadaje się także do malowania betonu, plastików. Mając na myśli beton, to tutaj już myślę o tych naszych kominach. Można malować wałkiem, pędzlem lub maszynowo. Oczywiście jest gotowy do użycia, niczego nie dolewamy. Szybko wysycha, do ponownego malowania nadaje się już po pięciu, sześciu godzinach, więc spokojnie możemy pomalować dach w jeden dzień. A jeżeli chcielibyście ten system kupić i u siebie pomalować dach, to skorzystajcie z linku w opisie.
Tak to wygląda mniej więcej w połowie. Widać, że jest słońce, ale jest zimno, bo nawet sobie, wiecie, powoli, powoli przesycha. Zobaczcie, wszędzie chmurzyska. Za chwilę znowu zajdzie słońce, a my przepinamy tą przeszkadzajkę <laughs> i malujemy końcóweczki. Mamy pomalowaną jedną powłokę. Nie wiem, ile zeszło, pewnie będziecie pytać. Wydaje mi się, że jakieś, nie wiem, z pół godziny plus pół godziny na YouTube, czyli przekładanie ujęć po to, żebyście mieli fajniejszy film. <laughs> Natomiast zapewne będziecie pytać o kilka rzeczy. Na początku, ile mi tego poszło na jedną powłokę? Otóż poszło mi, uwaga, uwaga, specjalnie ujęcie dla Was.
Poszło mi tyle, mniej więcej, nie wiem, z szesnaście? Coś koło tego, ale wiecie, wydajność zależy od wielu czynników, między innymi od tego, kto maluje, jaką metodą, jaką dyszą, jaka jest blacha na przykład, bo jeżeli macie blachę płaską, no to wówczas maluje się zupełnie inaczej niż taką na przykład pofalowaną lub z tym felcem. Nie wiem, czy zauważyliście, specjalnie nie założyłem sobie końcówki po to, żeby malować dobrze właśnie te felce, po to, żeby, wiecie, jeszcze tą dłoń wygiąć i tam podlać pod ten właśnie klepany felc. Właśnie, o czym też powiedziałem, jaka dysza, więc zapewne będzie też pytanie, Dominik, jaką dyszą? Zobaczcie sobie, jaką Wam dobrze idzie, bo to też zależne jest od maszyny, natomiast ja malowałem dyszą pięćset szesnaście. Mógłbym pewnie pomalować cieniej, ale nie chciałem. Tak mi wyszło i tak pomalowałem, więc wydaje mi się, że trzy, trzy i pół puszki wejdzie mi na cały dach. Oczywiście, gdybyście malowali pędzlem, dyszką spokojnie jesteście w stanie pomalować cały taki dach. Jak ktoś mówi, że jak to pędzlem się dużo maluje, a jak pistoletem, to taką mgiełkę, taką mgiełkę. No nie, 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 słuchajcie, to tak nie wygląda. Pędzlem jesteście w stanie dużo więcej naciągnąć, przede wszystkim to. No i jeszcze ważna rzecz, malując pistoletem jesteście w stanie więcej nałożyć w jednym miejscu. Możecie przejechać, zobaczcie sobie też to ujęcie, jak ja tutaj nakładam, jaką mam dużą zakładkę. Natomiast pędzlem możecie jechać dalej i nie jesteście w pewnym sensie w stanie nałożyć więcej tego w jedno miejsce, no bo już trzecie e, cały czas to samo i e, tutaj ten mit, że no w blachę to trzeba wetrzeć, to trzeba wetrzeć. No jak można wetrzeć? <laughs> Blacha nie jest chłodna, w to się nie da nic wetrzeć. E, chyba tyle. E, czekamy jeszcze chwilkę i malujemy następną powłokę. I tak się zagadałem. Wszystko mamy już nalane i gotowe pod malowanie. Zaplanowane mam tak, żeby trzy godziny mi to schło. O tym też pamiętajcie, zawsze miejcie taki bezpieczny zapas. To znaczy siedemnasta trzydzieści, osiemnasta trzydzieści, dziewiętnasta trzydzieści, dwudziesta trzydzieści. Mniej więcej w lipcu o tej porze może łapać wilgoć, może nawet później, ale miejmy taki zapas. Zazwyczaj jest tak, że tak, jak jest słońce, to szybko blacha się nagrzewa. Powiem szczerze, w lipcu o siedemnastej trzydzieści, jakby tak było trzy dychy w ciągu dnia, to blacha może mieć, nie wiem, strzelam z siedemdziesiąt stopni nawet, może palić Was y, przez podeszwy, ale w taką pogodę jak mamy dzisiaj, czyli delikatne zachmurzenie, no to ona y, też nie jest y, zbyt y, ciepła, więc dobrze, będzie sobie to powoli y, przesychało, natomiast właśnie czas schnięcia jest nieco dłuższy, więc dobrze mieć ten zapas. Czy ja już nie gadam naokoło? Nieważne. Wychodźmy i malujmy to, żeby nas noc nie zastała. Pogoda idealna, fajnie się przydarzyło.
Tak to wygląda na sam koniec, mi się podoba, pani właścicielce także. Mam nadzieję, że Wam też. Mi pozostało tylko umyć maszynę, no i składać się do domu. Jeżeli chcielibyście taki odcinek, gdzie właśnie pokazuję Wam, jak sobie przygotowuję właśnie maszynę do malowania, w jaki sposób ją czyszczę, jakieś tam, wiecie, niuanse, w jaki sposób po kolei to wykonać, to też dajcie znać w komentarzu. Ja już Wam za dzisiaj dziękuję. Trzymajcie się, cześć!